Panie, całą noc łowiliśmy i niceśmy nie ułowili. Żali się święty Piotr dzisiaj do Pana naszego Jezusa Chrystusa. I jakże dobrze możemy się z tymi słowami utożsamić. Jakże często się zdarza w naszym życiu, że tak się właśnie czujemy, że się napracowaliśmy. Napracowaliśmy zgodnie ze wszystkimi zasadami sztuki i rzemiosła, że włożyliśmy mnóstwo trudu w naszą pracę i wysiłek i niceśmy nie ułowili. Jakże często się zdarza w naszej duchowej walce, że pracujemy, pracujemy, walczymy i po długiej, czasami wieloletniej pracy, na przykład walki z jakimś nałogiem, okazuje się, że mamy wrażenie, że w ogóle nie postąpiliśmy. Mamy wrażenie właśnie jak ten święty Piotr, który całą noc się napracował, wszystko zgodnie z zasadami jego rzemiosła i nic nie ułowił. Pan nasz Jezus Chrystus każe Piotrowi wypłynąć i zarzucić sieć, właśnie niezgodnie z zasadami jego rzemiosła. Jeśli w nocy ryb nie udało się złowić, to na pewno nie uda się już za dnia. Oczywiście święty Piotr ufa Panu Jezusowi, skoro nauczyciel każe, zrobi to, chociaż nie widzi w tym żadnego sensu, chociaż jest zmęczony, zrobi to i cud się dokona. Dlaczego ten cud nie mógł dokonać się wcześniej? Dlaczego my tak często potrzebujemy doświadczyć pewnej beznadziejności, poczucia pewnej beznadziei, poczucia, że nasza praca nie przynosi owoców. Podobnie właśnie jak święty Piotr. Dlaczego my tego potrzebujemy? Ano dlatego, że nierzadko w życiu duchowym nie ma nic bardziej niebezpiecznego niż sukces. W seminarium w Zaitzkofen uczono nas, wielokrotnie powtarzano, że kapłan, którego życie przebiega jak takie pasmo sukcesów, powinien zrobić bardzo, bardzo dokładny rachunek sumienia, bo takie pasmo sukcesów może wskazywać na to, że jest zaślepiony, że tak naprawdę to zły duch go prowadzi i sukcesy są pozorne i tak naprawdę podąża za jakimiś zupełnie doczesnymi żądzami, chociażby potrzebą jakiegoś wyniesienia samego siebie, swojego dobrego imienia i tak dalej, i tak dalej.
Dlaczego sukces jest czymś niebezpiecznym? Dlaczego potrzebujemy tego poczucia, że jesteśmy słabi? Otóż taki człowiek, wróćmy do naszego przykładu z nałogiem. Taki człowiek na przykład, jeśli zmaga się z jakimś nałogiem, jeśli by tak było, że powiedziałby sobie, nie będę tego więcej robił, stop, koniec. Jeśli by się po prostu udało, ryzyko wejścia w taką postawę, potrafię, panuję nad moim życiem. Potrafię, chcę służyć Panu Bogu, będę służył Panu Bogu i nikt mnie nie powstrzyma. Taki człowiek być może będzie używał słów, które wskazują na to, że tak, potrzebujemy łaski Pana Boga. Być może będzie o tym mówił, być może będzie się modlił o tą łaskę, ale tak naprawdę w jego umyśle i woli będzie głęboko przekonany, że to on siebie do zbawienia doprowadzi, że jego wola wystarczy. Taki człowiek jest na prostej drodze do potępienia i zły duch będzie potrafił to strasznie i bardzo skutecznie rozegrać, żeby takiego człowieka do wielkiego upadku doprowadzić, bo tam, gdzie człowiek próbuje własnymi siłami walczyć ze złym duchem, no tam oczywiście nawet największe nasze siły nie stanowią żadnych znaczących sił w tej rozgrywce. A więc jak zadziała ta sytuacja z dzisiejszej Ewangelii na świętego Piotra i jak zadziała podobna, analogiczna sytuacja na nas? Bardzo częstym doświadczeniem w pracy duszpasterskiej, właśnie szczególnie w walce z nałogami, tam gdzie faktycznie ta walka jest bardzo trudna. Bardzo częstym doświadczeniem jest, że człowiek walczy, walczy, walczy przez lata i nie widzi postępu. I pojawia się ta pokusa, żeby dać już spokój. Tyle lat walczysz i wciąż to samo, to przecież nie ma sensu. I ta pokusa trwa i wraca. I nierzadko to ona jest właśnie tą największą pokusą w takiej sytuacji. Jeśli udaje się ją przezwyciężyć, jakże często się zdarza, że nagle po 15 latach pewnego razu człowiek się budzi rano i pokusa zniknęła. Nagle wola bez problemu pokonuje tego rodzaju pokusę i ten grzech, od którego człowiek był uzależniony, znika. Czasami na długie lata, czasami na zawsze, czasami jeszcze Pan Bóg przypomni w jakimś momencie, że to wszystko jest Boża łaska, ale co do zasady problem znika. To jest mniej więcej Analogiczna sytuacja do tej z dzisiejszej Ewangelii. Człowiek się napracował, zrobił to, co zrobić należało, włożył ten cały wysiłek zgodnie ze wszystkimi zasadami sztuki walki z takim nałogiem, ale tutaj potrzeba było Bożego Słowa. Tutaj potrzeba było Pana Jezusa, który powiedział mi: zaufaj mi. Zaufaj mi, że musisz walczyć latami, że musisz wracać do spowiedzi świętej. Zaufaj mi, że wciąż na nowo przez usta spowiedników Pan Jezus to tej duszy powtarza, że musisz wracać. Nie widzisz postępu ileś lat? Zaufaj mi, że musisz to zrobić. Tak jak Pan Jezus mówi do świętego Piotra, wypłyń na głębie. Pomimo tego, że wydawałoby się, że to sensu nie ma. I taka dusza po tych latach ma szansę stać się wielką, bo z jednej strony napracowała się faktycznie, a więc wyrobiła w sobie wiele dobrych nawyków i umiejętności. Ta wieloletnia praca, walka ze swoimi grzechami faktycznie wypracowała w tej duszy wiele dobrych nawyków, wiele już cnót. A jednocześnie ta dusza jest pokorna. Ta dusza doskonale rozumie, że pomimo całej tej pracy to jest za mało. Ta dusza doskonale rozumie, że to łaska Boża musi ostatecznie nas pchnąć. Pan Bóg musi ostatecznie nas wziąć i zanieść do góry, że sami o własnych siłach nie pokonamy nawet tych, wydawałoby się być może, najbardziej banalnych grzechów. I taka dusza faktycznie może zdążać do nieba w sposób piękny, w sposób czysty, w sposób zgodny z tym, co Pan Bóg dla nas przeznaczył. To jest dosyć naturalne dla ludzkiej duszy po grzechu pierworodnym, żeby właśnie taką drogę oczyszczenia przechodzić, żeby walczyć ze swoimi słabościami, grzechami, żeby doświadczyć tej swojej słabości, zaufać Panu Bogu i ostatecznie po próbie, która trwa długo, przejść dalej, przejść, zbliżyć się do Pana Boga. Oczywiście tam wciąż będą pojawiały się różnego rodzaju próby i cierpienia, bo bojowaniem jest życie ludzkie na ziemi. Ten dzisiejszy obraz, jeszcze tylko bardzo krótko, można również użyć do tego, żeby opisać obecną sytuację w Kościele, albo inaczej każdy kryzys Kościoła, w którym władza kościelna ufa bardziej ludzkim, świeckim metodom niż Bożym. Możemy również trochę przez analogię odnieść tą sytuację do współczesnego kryzysu albo na przykład do kryzysu Kościoła w czasach renesansu. Wbrew pozorom trochę są te sytuacje podobne. W czasach renesansu papieże byli mecenasami sztuki, politykami.
Ale mało namiestnikami chrystusowymi. Żyli zgodnie z duchem tamtego świata i uważali, że te właśnie metody są dobre, są skuteczne, że właśnie dzięki nim można pewne sukcesy osiągnąć. Podobnie hierarchia kościelna dzisiaj stosuje różnego rodzaju świeckie metody, mówi mniej więcej to samo, co mówi ten świat, to jest lekko tak zabarwione, religijne, ale zasadniczo dokumenty magisterium Kościoła bardzo przypominają dokumenty Organizacji Narodów Zjednoczonych. To jest zasadniczo ten sam fundament. I ten Kościół dzisiaj, hierarchia kościelna dzisiaj faktycznie postępuje zgodnie ze wszystkimi zasadami sztuki zarządzania wielką korporacją, zgodnie ze wszystkimi zasadami socjologii, tak żeby jako tako ogarnąć sytuację. To wszystko jest tak bardzo po ludzku, po świecku. Dostosujemy się do człowieka, powiemy mu mniej więcej to, co chce usłyszeć, zabarwimy to trochę tak religijnie, bo człowiek też trochę jednak tej religijności potrzebuje. To jest podobna pokusa, która uwiodła również papieży w czasach renesansu. Świat był wtedy inny, więc ta pokusa przejawiła się faktycznie inaczej, ale pokusa jest podobna, jest to odwieczna pokusa. Do po prostu korzystania ze świeckich metod, do przyjęcia ducha tego świata. I tutaj możemy dostrzec pewną analogię, jak ten święty Piotr, który łowi te ryby przez całą noc. Tutaj tą noc w tym kontekście możemy też widzieć właśnie trochę jako taki brak światła. Ten papież, który namęczył się, napracował zgodnie właśnie ze wszystkimi zasadami rybołówstwa, zgodnie ze wszystkimi zasadami socjologii, napracował się, napracował się i nic nie ułowił. I dzisiaj, gdy będziemy prosić Pana Jezusa w trakcie tej mszy świętej o to, żebyśmy my potrafili wytrwać w naszych próbach, żebyśmy my potrafili zaufać Panu Jezusowi, żebyśmy my potrafili na kolanach przed Nim klęczeć i prosić Go o Jego łaskę, żebyśmy potrafili walczyć z naszymi wadami, jednocześnie rozumiejąc, że to On musi nas podnieść wtedy, kiedy uzna to za stosowne. Wtedy, kiedy będziemy wystarczająco pokorni, wtedy, kiedy będziemy gotowi na to, żeby te nasze błędy pokonać. Teraz, gdy będziemy prosić Pana Jezusa: Panie Jezu, zlituj się nad nami, Panie Jezu, daj nam te oczy, które widzą, Panie Jezu, pozwól nam, tak jak świętemu Piotrowi, zaufać Tobie również pośród tych trudów i przeciwności. Prośmy również o to, żeby współczesna hierarchia Kościoła Potrafiła w końcu zaufać Panu Jezusowi, który mówi coś zupełnie niepolitycznego, zupełnie niezgodnego z zasadami socjologii, który tak jak do świętego Piotra każe mu wypłynąć gdzieś tam w środku dnia i zacząć ten połów. Tak Pan Jezus od zawsze każe robić to samo, każe patrzeć na krzyż, wskazuje na swój krzyż. To jest droga zbawienia, to macie głosić temu światu. Prośmy, żeby hierarchia kościelna odrzuciła te wszystkie światowe zabiegi i wróciła do tej tajemnicy krzyża. Zaczęła głosić tą tajemnicę krzyża wbrew wszystkim swoim rachunkom i wbrew wszystkim zasadom świeckim, które rządzą tym światem, i żeby znowu ten połów był wielki. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.